Ale co robiłaś w tym super nawiedzonym supermarkecie?
Chciałam kupić talizman odstraszający złe moce oraz maskę karnawałową dla Skubisia.
O, dzięki.
A ty, Taylor, skoro nie udawałeś ducha, to dlaczego skradałeś się z tym mundurem konfederata?
To była stara rodzinna pamiątka. Musiałem ją sprzedać i spłacić długi. Wymknąłem się nocą, żeby moja siostra się nie dowiedziała.
Ale ja nadal nie kapuję, o co w tym wszystkim chodziło.
Wrócili!
Bez paniki, cykoranci. Przecież to tylko hologram. Na czubku drzewa jest projektor. Włącza się go, naciskając ten głaz. Gdy autobus z turystami zjeżdżał z drogi, kierowca rozpuszczał suchy lód, by stworzyć tło dla rzekomych duchów.
Ale suchy lód pozostawia osad i stąd ta lepka maź na moim bucie.
Kaprawy Mike sprytnie to wykombinował. Straszył turystów upiorami i zbijał ciężką forsę.
Potem Mike zaczął się bać, że go zdemaskujemy. Więc on i kierowca przebrani za upiornych braci porwali Dafnę, by nas stąd wykurzyć.
Sacre bleu! Dalej zarabiałbym kupę szmalu, gdyby nie te wstrętne wścibskie bachory!
Ciekawe, jak się mówi wścibskie bachory po francusku.
Skąd wiedziałaś, że to nie byli bracia Lelandowie?
Na tym portrecie Kaleb jest wyższy od Jeda, a te cmentarne duchy były jednego wzrostu.
Tak się cieszę, że przyszliście na naszą zabawę. W dodatku mamy dziś co świętować. Postanowiliśmy z Cyrusem połączyć nasze siły i założyć Lelandoland.
<laughs> Jasna sprawa. Otworzymy tu luksusowy kompleks hotelowo-rozrywkowy, o jakim nie marzyłem w najśmielszych snach.
Ja poprowadzę restaurację z regionalną kuchnią.
A ja będę oprowadzał dzianych turystów po rodzinnym cmentarzu Lelandów. Byczo.
Czyli spółka doskonała.
A my chętnie będziemy wpadać do Lelandów z landu.
Czy już dziękowałam wam za ratunek?
Raczej podziękuj sobie. Nigdy w życiu byśmy cię nie znaleźli, gdybyś tak przeraźliwie nie krzyczała.
Przecież ja wcale nie krzyczałam. Byłam zakneblowana, no i nie mogłam się odezwać.
Scooby-Dooby-Doo!